W 1954 roku władzę w Egipcie objął Gamal Abdel Nasser, który w polityce zagranicznej dążył do urzeczywistnienia zjednoczenia państw arabskich. Kupował on broń od ZSRS i zbroił armię egipską. Popierał też Palestyńczyków przeprowadzających ataki na państwo żydowskie. W 1956 roku Nasser ogłosił nacjonalizację Kanału Sueskiego, który do tej pory znajdował się pod kontrolą międzynarodowej spółki, głównie z kapitałem brytyjskim. Wielka Brytania, Francja oraz Izrael poczuły się tym działaniem zagrożone, dlatego w tajemnicy opracowały plan ataku na Egipt. Wojna wybuchła w październiku 1956 roku, gdy wojska izraelskie wkroczyły na półwysep Synaj. Wówczas Francja i Wielka Brytania wezwały do zaprzestania walk w rejonie Kanału Sueskiego. Izrael zgodnie z planem zgodził się na to żądanie, odrzucili je natomiast Egipcjanie. W tej sytuacji Brytyjczycy i Francuzi pod pretekstem zdławienia konfliktu i ochrony żeglugi w tym strategicznym punkcie uderzyli na egipskie bazy i wysadzili desant na brzegach kanału. Egipt szybko poniósł klęskę, jednak zarówno ZSRS, jak i USA potępiły ten atak, który nie był z nimi uzgodniony. Prezydent USA Dwight Eisenhower chciał zażegnać bliskowschodni konflikt, który po włączeniu się w niego ZSRS mógł przekształcić się w wojnę światową. Dlatego zmusił wojska brytyjskie, francuskie i izraelskie do wycofania się z terenów egipskich pod nadzorem sił ONZ.